Mamo, mamo, chodźmy na spacer. Świetny pomysł, Alicjo, ale zanim wyjdziemy, musimy założyć maski. Maski? Ja nie chcę żadnej maski. Nie lubię ich. Są takie niewygodne i bardzo się źle z nimi czuję, a poza tym są brzydkie. Musimy jednak, Alusiu, założyć te maseczki, ponieważ one ochronią nas przed wirusem. I tak naprawdę każdy je nosi. I dzieci, i dorośli. Ale ja nie chcę żadnej maski. To co ja mam teraz zrobić? Już wiem. Mamo, mamo, teraz już możemy iść na spacer. Zobacz, co zrobiłam. Wow, twoja maseczka wygląda całkiem inaczej. Ale ty jesteś pomysłowa, Alicjo. Tak, mamo, mam nadzieję, że inne dzieci też wpadły na ten sam pomysł i udekorowały swoje maseczki. Teraz już możemy iść na spacer.